Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Niewiele, drodzy kochani moi, w ciągu roku kościelnego jest momentów, kiedy Bóg chce otworzyć niebo, ziemię, wszystko, co ma, aby obdarzyć swoje dzieci łaską. Niewiele, ponieważ najczęściej tego nie dostrzegamy. I dlatego Bóg używa znaków, aby pokazać nam, każdemu z nas, Tobie i mnie, jak bardzo nas kocha. Czasami posyła szczególnych apostołów, szczególnych proroków i nauczycieli, aby pewne rzeczy, choć tak oczywiste, przypomnieć swojemu Kościołowi.
Tak stało się w przypadku siostry Faustyny. Tak stało się w przypadku księdza Michała, jej spowiednika. I tak stało się w tych szczególnych miejscach, które tak bardzo związał Pan Jezus z naszą polską historią. Obraz, przy którym stoję, jest bodajże jedynym albo jednym z nielicznych, który powstał spod ludzkiego pędzla, pod dyktando samego Jezusa. Pomijając już te wszystkie piękne sprawy z historii, jak chusty, gdzie Pan Jezus odciska swoją twarz, ten obraz jest najbliższy całunu turyńskiego i ten obraz jest najbliższy dokładnie temu obrazowi, który widziała siostra Faustyna. Wpierw w Płocku, a potem w Wilnie. Właśnie z Wilna przyjechał do nas ten obraz do Bridgeport. Tak naprawdę chodzi za mną wszędzie, od mojego dzieciństwa, od moich pierwszych kroków. Wychowałem się w cieniu tego obrazu. Przygotowywałem się do pierwszej komunii w cieniu tego obrazu, do bierzmowania. Towarzyszył mi na mojej drodze życia zakonnego i przygotowaniu do kapłaństwa. A teraz było dla mnie rzeczą oczywistą, że skoro Bóg posyła mnie do Bridgeport, zabieram ten obraz ze sobą. Każdy z nas, myślę, ma takie szczególne pamiątki. Ale moja pamiątka jest wyjątkowa, ponieważ jest to pamiątka Kościoła. Bóg podarował nam obraz, o którym sam powiedział do Faustyny, że jest narzędziem. Nie w sile płótna, ale w sile łaski jest tajemnica. Możemy jednak sobie wyobrazić, że tak właśnie Chrystus zmartwychwstały ukazał się owej nocy siostrze Faustynie. Rozpoczynając tą szczególne dyktando, które jej przekazał, a w owocem tego dyktanda jest dzienniczek. A owocem dzienniczka jest przypomnienie Kościołowi, że Bóg jest miłością. Jam jest miłością i miłosierdziem samym.
A zatem, kochani, jeżeli chcemy wejść w tajemnicę tego dzisiejszego święta, należy po pierwsze zadać sobie pytanie, czy ja rozumiem, czym jest miłosierdzie. Używamy tego słowa bardzo często, ale zdarza się, że używamy słów, które nie do końca pojmujemy. Miłosierdzie jest słowem trudnym, tym trudniejsze jest życie według miłosierdzia. Miłosierdzie to dar. Miłosierdzie to, jak Bóg objawia Faustynie jego prawdziwe imię. Jam jest królem miłosierdzia. Miłosierdzie to szczególny dar, szczególna łaska. Skoro pochodzi z serca i wnętrzności Boga samego, to znaczy, że jest to coś szczególnego. Skoro Chrystus sam nazywa się królem miłosierdzia, znaczy, że jest to coś niezwykle ważnego dla Niego. Samo słowo miłosierdzie, nawet w polskim znaczeniu, wskazuje nam na serce. Jest nam to trudno w współczesnej polszczyźnie w... usłyszeć, ale to osierdzie jest związane z sercem. Bratni język litewski zatrzymał do dzisiaj to słowo. Po litewsku serce to širdis. Słyszymy širdis, miłosierdzie. Co to za širdis, co to za serce Boga samego? Serce pełne miłości. Miłości, która nie jest tylko słowem. Miłości, która jest istotą samego Boga, bo święty Jan Apostoł pisze nam, Bóg jest miłością, a kto trwa w miłości, w Bogu mieszka, a Bóg w nim. Jeszcze głębiej oddaje nam język Kościoła, czyli łacina. Znamy to słowo bardzo dobrze, misericordia. Cor to serce po łacinie, a miser zasmucony. To serce, które widzi smutek. Smutek grzesznika, smutek człowieka, który traci kogoś bliskiego, smutek człowieka, który traci łaskę, dziecięctwo Boże, bliskość Pana Boga. To serce, które jest pełne zlitowania, litości. Serce Boga, które nie spocznie, dopóki nie zaprosi grzeszników właśnie tu, do źródła miłosierdzia.
Najmilsi, Pan przychodzi na obrazie z ciemności. Wychodzi z ciemności grobu, otchłani śmierci, a jest to symbol naszej beznadziei, naszych słabości, naszych grzechów, naszych upadków. Pan, który na obrazie wileńskim jest pełen światła, pełen światła, bo jest Chrystusem zmartwychwstałym. Jemu już żadna ciemność nie zagrozi. Ciemność zagraża nam. Ciemność błędu, ciemność grzechu, ciemność rozpaczy, Judaszowa ciemność porażki, śmierci. Tymczasem Pan przychodzi pełen światła. A jak pisze siostra Faustyna, patrzyłam na Pana, patrzyłam. Jedna ręka Jego była jakby wzniesiona do błogosławieństwa, a drugą wskazywał na uchylenie szat swoich. A z uchylenia szat wypływały dwa promienie, blady i czerwony. Patrzyłam na Pana i milczałam. A Pan powiedział, namaluj obraz według tego, co widzisz. I kochani, choć obraz powstał już w Wilnie, tam gdzie siostra Faustyna została wysłana i gdzie Bóg szczególnie ubłogosławił te miejsca, skąd zresztą i ta kopia obrazu pochodzi, jest pobłogosławiony oficjalnie w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Wilnie i w Sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia Ostrobramskiej. A jednak Bóg chce rozlać to miłosierdzie na świat cały. Dlatego modlimy się, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Kiedy po raz pierwszy obraz został wystawiony w Ostrej Bramie, siostra Faustyna zobaczyła w swojej wizji, jak Jezus opuszcza obraz, opuszcza ramy, idzie uliczkami Wilna, a z jego serca promienie rozchodzą się na cały świat. I tu, moi kochani, dochodzimy do Bridgeport, tu do nas, gdzie jesteśmy i gdzie jesteście, kochani, którzy modlicie się z nami przez internet. Miejsce nie gra żadnej roli. Promienie Bożego Miłosierdzia mogą dotrzeć wszędzie. Pan nie ma granic. Pan nie stawia sobie żadnych limitów. Jedyną Jego granicą, kochani, jest Twoja wolność, moja wolność, zamknięcie drzwi mojego serca przed Nim. Tej granicy Bóg w swoim miłosierdziu nie łamie, albowiem dał Tobie i mnie wolność i odpowiedzialność.
A zatem, kochani, istotą naszego dzisiejszego święta jest otworzyć moje serce na Jego obecność. Obraz, koronka, wszystko to narzędzia, które mają nam pomóc. Dzienniczek, teologia miłosierdzia, cała nauka błogosławionego księdza Sopoćki, o którym dzisiaj wysłuchamy, piękne słowa. To wszystko narzędzia, które Bóg daje Tobie, abyś zaufał. Dlatego Jezus poprosił, aby obraz podpisać: Jezu, ufam Tobie. I najmilsi, istotą zaufania jest moje oddanie się Jezusowi. Najlepiej przez ręce Maryi, Matki Miłosierdzia. Oddanie mojego życia, oddanie tego, co we mnie słabe, trudne, przykre, z czym sobie nie radzę, co mnie przerasta, co mnie boli. Zaufać Jezusowi, oddać, zawierzyć, zanieść do tronu miłosierdzia moją słabość i mój grzech. Najmilsi, i ostatnim punktem bardzo ważnym dzisiejszego święta jest wezwanie Ewangelii. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest Ojciec Wasz Niebieski. Nie możemy pragnąć miłosierdzia dla nas, przebaczenia, litości Bożej, jeśli sami nie przebaczamy. Jeśli sami nie jesteśmy miłosierni i się nie litujemy nad drugim człowiekiem, który być może nas skrzywdził, zranił, może nas obmówił, może oczernił, może wbił jakiś swój mały sztylecik słowa czy czynu. Dziś Jezus wzywa każdego z nas, aby stanąć ponad tym. Przebaczenie to zawsze łaska. I dziś jest dzień, kiedy wszystkie łaski są nam dane. Pomyślmy o tym, kochani, szczególnie jeżeli pragniemy pomodlić się dzisiaj w adoracji Najświętszego Sakramentu, w koronce, w godzinie miłosierdzia, włączyć się w tę modlitwę całego Kościoła, od Wilna przez Kraków aż do Bridgeport. Jeżeli błagamy o Boże miłosierdzie dla nas, błagajmy również o to, aby Bóg uczynił nasze serce miłosiernym. Namaluj obraz według tego, co widzisz. Siostra Faustyna wtedy odpowiedziała, ale ja nie umiem malować.
Maluj w sercu swoim. I kochani, to wezwanie jest wezwaniem dla nas. Maluj obraz Jezusa w sercu swoim, w swoim życiu. Maluj obraz Jezusa Miłosiernego pędzlem miłości, łaski i przebaczenia.